Siemanko ziomeczki, z tej strony Decu. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Dzisiaj przedstawimy Wam, jak używać procy. Zapraszamy. Ta proca jest w kształcie litery Y. Ma tu dwie takie fajne gumki. Jedną taką dużą do załadowywania magazynku. Jest dosyć niewielka, jest koloru jasno-brązowego i spoko strzela, ale zaraz się o tym przekonamy.
Nie pies.
To jest proc. Kamienia należy załadować tutaj, zrobić tak, naciągnąć i strzelić. To już koniec naszego odcinka. Myślę, że proca to fajna zabawka. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie nasz kanał. Teraz żegnamy się ze wszystkimi, a jutro czekajcie na specjal z okazji dziesięciu filmów. Piona.